Uporczywy ból zęba, który nie ustępuje, mimo braku widocznych zmian w jamie ustnej, może być wyjątkowo frustrujący. Jeśli dentysta nie znajduje żadnych ubytków, stanów zapalnych ani innych problemów stomatologicznych, warto spojrzeć na problem z in. Często winne są zatoki szczękowe. Zapalenie zatok może dawać objawy do złudzenia przypominające ból zęba, co utrudnia szybką i trafną diagnozę. Zatoki szczękowe, bliscy S sąsiedzi z zatoki szczękowe, łac. Sinus maxillaris to największe spośród wszystkich zatok przynosowych. Znajdują się bezpośrednio nad górnymi zębami, zwłaszcza trzonowcami P R Z trzonowcami. W niektórych przypadkach korzenie tych zębów mogą nawet sięgać do wnętrza zatoki, oddzielone jedynie cienką błoną śluzową. Dlatego gdy w zatoce szczękowej dochodzi do stanu zapalnego, ból może promieniować do górnych zębów, imitując klasyczny problem stomatologiczny. Czasem pacjent zgłasza się do dentysty z przekonaniem o potrzebie leczenia kanałowego, podczas gdy przyczyną bólu jest infekcja w zatokach. Jak rozpoznać ból zęba od zatok? Rozróżnienie bólu pochodzącego od zęba a tego wywołanego przez zapalenie zatok szczękowych może być trudne, nawet dla specjalisty. Istnieje jednak kilka charakterystycznych różnic, które mogą pomóc w trafnej ocenie sytuacji. Materiały W E A. Jeśli ból zębów nasilany jest podczas schylania się, przy zmianach ciśnienia, na przykład podczas lotu samolotem lub towarzyszy mu zatkany nos, przecinek prawdopodobieństwo zapalenia zatok jest wysokie. Dlaczego zatoki mogą boleć? Jak podczas zapalenia zatok szczękowych dochodzi do obrzęku i zgrubienia błony śluzowej, zwiększenia ciśnienia wewnątrz zatok, podrażnienia zakończeń nerwowych, szczególnie nerwu szczękowego, który unerwia również zęb. Efektem jest ból promieniujący, który oszukuje mózg, sugerując, że jego źródłem jest ząb. Ten mechanizm nazywany jest bólem rzutowanym i może prowadzić do niepotrzebnych procedur stomatologicznych, jeśli przyczyna nie zostanie prawidłowo zidentyfikowana. Diagnostyka, gdzie iść, jeśli dentysta nic nie znajduje. Jeśli ból utrzymuje się mimo braku zmian w uzębieniu, warto u laryngologa, który oceni stan, wykonać tomografię komputerową zatok lub zdjęcie panoramiczne, ortopantomo, wykonać endoskopię nosa, by ocenić drożność ujść zatok i obecność stanu zapalnego. W niektórych przypadkach przydatna może być także konsultacja z neurologiem, by wykluczyć ból neuropatyczny. Leczenie, jak pozbyć się bólu od zatok? jeden. Leczenie przyczyn: niesteroidowe leki przeciwzapalne, N P. Ibuprofen, krople obkurczające śluzówkę nosa, tylko do pięciu Płukanie nosa solą fizjologiczną, irygacja w przypadku infekcji bakteryjnej, antybiotyk przepisany przez lekarza. dwa. Terapię wspomagającą, inhalacje z olejków eterycznych, N P. Eukaliptus, tymian, nawilżanie epow, unikanie zimnego powietrza i w przypadku przewlekłych stanów zapalnych zatok konieczne może być leczenie sterydowe, miejscowe, lub nawet zabieg chirurgiczny, na przykład F S S, funkcjonalna endoskopowa operacja za uwaga na mylącą diagnostykę, kiedy leczenie stomatologiczne nie zdarza się, że pacjenci decydują się na leczenie kanałowe lub nawet usunięcie zęba, nie wiedząc, że przyczyną bólu są zatoki szczękowe. Dla zawsze informuj dentystę o dodatkowych objawach K T R, zatkany nos, nie zgadzaj się na inwazyjne leczenie bez dokładnej. W razie wątpliwości, skonsultuj się z laryngologiem P R Z podjęciem decyzji o leczeniu zębów. Kiedy ból zęba to nie ząb. Podsum. Jeśli ból zęba nie ustępuje, a dentysta nie widzi problemu, warto poszerzyć diagnostykę o zatoki szczękowe. I stan zapalny może powodować objawy identyczne z bólem stomatologicznym. Kluczem do skutecznego leczenia jest trafna diagnoza, którą można uzyskać tylko dzięki współpracy stomatologa i laryngologa. Pamiętaj, lepiej leczyć przyczynę niż objaw, zanim zdecydujesz się na leczenie kanałowe. Sprawdź, czy to na pewno wina zęba.